Okej, dobra, tak więc teraz przerzuciliśmy się na inne towarzystwo, więc przywitajcie się z Pieńkiem. I bierzemy się za robienie questów. Zacznę od tego ciecia tutaj, co wygląda, co łazi cały czas do przodu, tu jakby rozważał samobójstwo. Tak, na szczęście. To jest upierdliwe, że Pieniu, ty widzisz, jak ja się ruszam, nie?
Tak.
No, ja nigdy nie widzę, jak ktokolwiek inny się rusza. Nie wiem, czy od czego to zależy. Nie zmieniłem żadnych ustawień. Welp.
Jesteśmy stacjonarni. <clears throat> Dla ciebie.
No, niestety. Immovable objects. Hello, stranger. What brings you here? You. Nie, to zbyt date rapey. Just passing through. On your way to Arissola, probably. Carry on then, my business isn't that interesting to you. Huh?
Brawo.
Oh well. Powtórka. No to the views. Ah, breathtaking, aren't they? Sometimes I sit here for hours and wondering if this is how the high abovers look down on us. What the hell? Are you some religious nutty little shit? How small and insignificant we must look from there. Anyway, I'm interested in the changes of perspective. This little high angle view we have here is just a taste of what it must be like to look down from high above. Of course, I'm not crazy enough, no nie wiem, to plan anything regarding the high above. Don't worry, I just want to see how we could understand their perspective. Suppose we could see our little Deniz from above the clouds. So of course, if the thought of hiring an airship to take pictures, but that would be too expensive, and I'm just a gifted amateur with intellectual curiosity. But you could help. Really? You're a tamer, aren't you? We could use a properly trained flying temtem. We need a temtem strong enough to carry a camera and well trained to get us exactly the shots we want. Do you think you can help with that? I can give you a little reward for your trouble. Sure, for science! Excellent. Let's take a look at your Tempedia and see what birdie might do the job. Okej, czyli teraz tak. Start Tempedia.
Nie, musisz z nim rozmawiać.
Po prostu?
Znowu.
Let's do this. Let's look at him. Maybe this one. No, better this one. Yes, this is. Bring me this one. Barnshee? Yes, right, what we need. Strong but also intelligent. We need it to follow instructions with complete accuracy, not just fly high. Get me a Barnshee. No to mam. Ah, you're back. Do you have my flying photographical platform? <laughs> Ty szmato, to jest mój ten, temtem. Here it is. Oh, excellent, excellent. What a magnificent beast. Let's see. Hold it while I strap the camera here. Nie dotykaj mojego temtema, szmato. Yes, that looks like will hold.
Go maca.
Very well. Now let's get started. Oh, so what do we do now? I'll give you instructions. Get your little friend airborne. No to jazda, lecisz, Banshee. That's it. Yes, it looks high enough. It must have been a great pick. Let's take a general view of the area. Dobra, over the cliffs. No, that's not right. Not over the water.
Okej, overhead of the fortress. Sort of a windward fort. Okej, general view of Deniz. As high as you can. Okej, dobra. Oh, look at these incredible images! Never before seen views of Deniz. Oczywiście, że były widziane. Wystarczy, że lecisz airshipem, ty kretynie. Dobra, nieważne. Look there. See these two minuscule dots in the middle of the red rocks? That must be you and me. Extraordinary. Ten człowiek ma wyobraźnię orzecha. Thank you so much, my young assistant. Thank my Banshee, not me. Thank you too, little creature. You have done your bit for science.
Od kiedy Banshee jest little?
No kurde, Banshee chyba jest nawet większy niż my. Let me give you something special I have created after many years of carefully observing the dance of the winds. Turbo Choreography. Technique course for Turbo Choreography. The ancestral dance of Deniz is a powerful ritual that bestows protection. Special defense for the whole team. Okay.
Speed.
Speed? A, czekaj.
Speed.
Faktycznie, SPD.
Byłoby S-Def, gdyby to był Special Def.
Tak, masz rację. Czekaj, gdzie to jest?
W ekwipunku. Po prostu.
No to, o, courses jest. Mam Stone Wall, który daje dużo defa i trochę SDefa. I Turbo Choreography, który daje wszystkim speeda. Huh. Brzmi ciekawie. Dobra, na razie to zostaje w spokoju. Dobra, to mamy tutaj. Dobra, teraz lecimy na molo z tego, co widzę. Na południe.
Tak.
Tam mamy jakiegoś wykrzyknikowca.
Teraz biegniemy <clears throat> biegniemy do molo i na wodę.
I mamy też w sumie. Tak, mamy też gościa do ogarnięcia koło tej wysepki na środku jeziora, tam gdzie domek stoi.
Nie wiem, ja tam jeszcze nie byłem.
Ech. O, ganki. We meet again!
<clears throat>
This will be a slaughter. Dobra, pewnie walniesz go tym. A nie, Drill Impact, okej. Ja musiałem z moim gankiem pójść tu z te scale, ponieważ miał prędkość lecącej kupy. I to takiej w słabym wietrze. Wszystkie inne staty były dobre, a nie byłem w stanie znaleźć czegoś chociaż w połowie tak dobrego, więc musiałem na to się zdecydować. Which was kinda sad. Dobra. Tutaj w sumie wytnę ten fragment, jak łazimy.
Nie trwa to jakoś bardzo długo. Jesteśmy na miejscu.
No tak, dobra, najpierw tutaj w prawo.
Do wody.
A nie, czekaj, nie, trzeba. A nie po molo? Po molo trzeba podejść chyba.
Nie. Czemu trzeba by było niby po molo podejść?
Dobra, ja podejdę po molo i pogadam z tą whatever.
Excuse me, do you know the ferry for Turquesa is coming? Anytime now. They've been saying that for ages. I'm starting to worry that it might not come at all. Have you heard anything about it? No, but I can investigate. Would you? That would be great. It's not such a long trip anyway. Could you please find out? Okay. Riverine Fellowship at Turquesa. Gdzie to do ciężkiej cholery jest? Tutaj? Tutaj, o, okej.
Cześć Z. Do wody Z.
Oh my. Oh my! Wiesz co, widzę, jak stoję na tym mole, taka ręka spod wody, takie
<laughs>
za kostkę, nie i do wody. Właściwie ile ty tym bydlakiem masz ataku? 90?
82.
<laughs> Też muszę teraz tu z ganki na, używając właśnie tego, moich dwóch pierwszych temtemów, bo chcę im właśnie atak wpakować dość wysoko.
To co, skoro już tutaj jesteśmy Z, to pokażę, gdzie można złapać legendę. Chodź Z.
Okej. O, czekaj, bo ktoś mnie dorwał. Catching temtem. Yes, this is normally a really good spot to catch water temtem, but those two there on the pier have been arguing for hours and they scared away all the temtem, so... Want to fight? Yes, it'll be not night's break from this routine. Let's get down to business. To defeat the Huns! Ty tego z góry, ja tego z dołu? Let's make this quick. Nie mam 20 poziom. Wow. Damn. Oh, the damage! The damage! The agony! Dobra, dobijam tego na dole. Nie, tego na górze, sorry. Ciekawe, czy ten gościu ma...
Ma. <laughs>
Oh well! I znowu klepie mnie. Cały czas redukcja speeda.
A, dobranoc.
Toodles, manoodles. Tamten musi mieć więcej defa, Saipat. Kurde, z jakiegoś powodu nie działa mi ten płaszczyk. Coward's Cloak.
Trzech głównych, pierwszych musisz mieć wrzuconego temtema.
A, okej, czekaj.
Bo teraz masz dostęp tylko do trzech w składzie.
No tak, jeszcze Banshee dalej u mnie siedzi w ogóle w składzie. Ugh. Dobra.
Dobra, teraz płyniemy do góry.
Północ, okej, spoko.
Płyń, płyń, płyń wzdłuż molo. Płyń, płyń.
Jasne.
<clears throat> Tam będzie walka, więc płyń, płyń.
Tak, z takimi dwoma frajerami chyba się w nich wrąbałem raz. Już wcześniej gdzieś.
Kalazu.
Wow.
To jest to coś, co chcę sobie wyekspić, żeby mi w Kalabys ewoluowało. Jakiś sensowny temtem z typem toksycznym. Można wtedy zrobić mu ten patent, że wiesz, że powoduje zatrucie, używając strzału wodą. Ten uru, coś tam. Ta rybka mała, nie pamiętam, jak ona się nazywa.
Umishi. W lewo, w lewo, w lewo, w lewo.
Umishi. W lewo, okej. Do jaskini.
Do jaskini.
Or not. Tak, to to. So what a coincidence! Właśnie o tobie mówiłem! Time to die! Yep, that's dead.
Lep, lep.
Dobra. Tutaj ogólnie też jest zadanie z tego, co widziałem po lewej na dole.
Mhm.
Lecimy najpierw po nie?
No możemy w sumie.
To.
W sumie możemy, w sumie możemy.
Ściągnij tego na górze, ja chcę mieć to na dole. Okej, that's one way to do it.
Lazu wydaje śmieszne dźwięki, jak miera.
Zrobiliśmy z niego sashimi. Tak, parę takich tak ma. Ten elektryczny, którego nie możemy jeszcze złapać, ten co wygląda jak duch z Ghostbusters.
Wersji?
Sparzy właśnie, też ma śmieszny dźwięk, jak dostaje łomot. Ah, a surfboard, good thinking. Saves you energy on the way here, so you arrive fresh and ready for a fight. Smart. Mamy podobną fryzurę, nie będę na ciebie nic mówił. To sobie klepnę Gankiego.
Wyobraź sobie, jak ciężko jest trzymać przez całą drogę głowę nad wodą, żeby ta fryzura się nie popsuła.
No właśnie, to jest jeden z tych powodów, o których nic nie mówię. Dead. No cóż, to. Okamai Tuwai. Widzę, że tutaj kolejny ten, Chain Lightning pójdzie.
Nie.
Dobra, to ja pyknę Ukamę. A, jeszcze lepiej.
Electric Storm.
<laughs>
<laughs> W drugiej turze dopiero mogę tego użyć. I nie mam DC Beama wyekwipowanego, więc...
No tak. Jak już masz Rising Storm, to... A, my reflexes are shot. Too tired from swimming. Ta, tak se to tłumacz, frajerze.
Jasne, jasne. Po prostu miał gorsze temtemy. Idziemy. <laughs>
No. Dobra, zobaczmy co... O.
Walka.
Ogólnie, nie, może wstawię też Nestle na pierwsze miejsce, żeby nie zostać tak bardzo w tyle. Czy z drugiej strony trochę klepię tym bydlakiem, więc...
Kurde, ten Skunch bije bardzo mocno. I nie będziesz odpadał, zwłaszcza jak dostaniemy się na drugą wyspę.
No
Bo na drugiej wyspie on się przyda.
już ma ataki walczące porządne, więc... Jeden powoduje, że goś zasypia po dostaniu ciosu.
Gadaj, gadaj.
Marina. Hello? What are you doing here? <laughs> What happens if you jump off Deniz? Dude, you're such a pain. Nope. Do you think I came all this way to be alone because I wanted a conversation? Naturally! Oh, by the Silaro, what would it take you for to leave me alone?
Aha, tak. To na górze.
Something to perk up my temtem. Take this and shut up. Ether. Now leave me alone.
Na dole, na dole.
So now can we talk about... No!
<laughs> No.
<laughs> Ale quest, mój Boże.
Opłacało się, nie?
No, rozwalam odpalenie send, żeby po prostu pójść na miejsce. No dobra, Kalazu. Chain Lightningu?
Uhu. Skoro prosisz.
Sądzę, że powinniśmy się wymienić. Ja wezmę sobie Nestle i się ten, jebę na dole. To wtedy, wiesz, będziesz mnie co najwyżej leczył.
To ja musiałbym party założyć.
Tak.
Możemy tak zrobić.
No tak zróbmy, bo ogólnie jak z Roją grałem, to tak biegaliśmy i to było bardzo wygodne.
To co, ja disbanduję, a ty?
Disband. Wow, teleportował mnie tam, gdzie założyliśmy party.
Co?
Teleportował mnie tam, gdzie założyliśmy party.
Ciekawe. Płynąć.
Nie, <laughs> bo muszę teraz dymać całą tę drogę.
No tak, musisz do mnie przypłynąć.
Send. Screw this. Nie będę znowu się przebijał przez to całe ścierwo. Mam 2 centy, powinny mi wystarczyć na jakiś czas.
Na ograniczoną ilość kroków każdy sent jest.
No tak jak w Pokemonach, no, brzmi logicznie. Kolejny cent.
Pewnie mi się gdzieś przy wodzie albo przed wodą nawet skończy.
Czy w ogóle w tej lokacji są jakieś ciekawe temtemy? Agumarina Caves. No.
Oh well.
Nie.
W sumie to od razu wywalę Barnshee z ekwipunku. Skoro już tu jestem.
Więc tak, tu są tylko Kalazu, Tateru, Stajpaty, Keile. Skancza można złapać.
Skancza można dostać tutaj. Tak, już jak tutaj grindowałem raz, to właśnie trafiłem parę skanczy. Co tutaj wezmę?
To ja może pójdę spróbować złapać sobie skancza w takim układzie. Bo w sumie nie mam żadnego.
No na razie, no możesz pobiegać na razie tam i spokojnie po prostu tak szukać. Udało mi się tego Grandpach zrobić. Ale nie użyłam go, bo za to cały czas biegam chętnie z tym, z ewolucją Piłkiego. Brać ze sobą kawku?
Okej.
Chyba nie, nie?
No, on jest dobry na wodne temtemy.
Bo tak, wziąłem sobie Tuwaja, tego Skauncha, Kalazu, Hochika, ewolucję Piłkiego, nie pamiętam, i Nestle.
Jakiego, jak się nazywa, czy nie pamiętam ewolucja.
Piranhunt? Piranant? Coś takiego. W sumie dobra, wezmę sobie tego. Tego Umairu, czy jak on tam się nazywa.
Umishi.
Umishi.
Rybka. Od pewnego momentu dostaje toksyczne ataki.
On ma w ogóle taki patent, że Water Cannon, jeżeli masz tego toksycznego sprzymierzeńca, to powoduje poison przy okazji. Jeden z powodów, który chcę ewoluować sobie Kalazu. Dobra, płynę. Oczywiście coś mi gryzie w kostkę od razu na dzień dobry.
Po 5% szans jest łapanie skancza tutaj.
<clears throat> Trafiłem ze 3, jak grindowałem, więc to 5% jest takie dość mocno przereklamowane, mam wrażenie.
Po prostu to jest dalej rzut kostką, tak?
No tak, tak.
Może ci się trafić nawet parę razy pod rząd to samo.
WW z Hanią na przykład, jak farmiły Barnshee, na Barnshee też jest 5% szans, nie?
No tak.
To w ciągu tam 3 godzin złapały jedno.
Jest taki fajny atak Cheer Up. Jeżeli masz jakiś atak długo ładowany, to mogę wziąć ten temat z tym, bo wtedy ci przyspieszy jedną turę ładowania go.
Okej.
I u kogoś ten atak mam, chyba u tej rybki, u Mishi. Sprawdzę szybko. Nie, Cooperation tutaj mam. Kto mnie ma Cheer Up? Nie, nikt tutaj niestety. Dobra. W każdym razie, jeżeli będziemy chcieli taki build zrobić, to dawaj znać. Dobra, jestem przy tej, przy...
Z OCR to fajnie działa.
A, okej. A jestem przy tym, przy...
To OCR, Tsunami i ma parę ataków, które się długo ładują.
Jasne. Jestem przy wejściu do tej jaskini wodnej.
No to wejdź do środka.
Jestem właśnie w środku, za tam, już wewnątrz, tuż przy wyjściu.
Okej, to już do ciebie.
Czekam na zaproszenie, bo to ty masz mnie zaprosić, żeby wiesz, była właściwa kolejność.
Wiem. Już idę. Wejdź
Yellow. Coś się przycięło do siostro. No.
do góry, Z. To ja poprowadzę.
No, okej, dobra.
Ty będziesz się za mną teleportował, więc spokojnie.
<clears throat> Jasne. No dobra, tutaj akurat jest tylko jedno możliwe wyjście, więc...
Tak.
Dzień dobry. Scale. Scale jest dobry do tego, jeżeli chcesz grindować na prędkość. Dobra. Wow, przeżył to. Gratulacje.
Przeżył to tylko po to, żeby zostać porażonym.
Tak.
Tyle szczęścia.
Well, na pewno mógł zatańczyć przed śmiercią. Do the epileptic dance.
Uwaga! Witaj. To jest miejsce, gdzie masz 5% szans na OCR, jak jesteś na wodzie.
Okej.
To złapiemy od razu jedną? Nie, Saipod. <laughs>
Nie no, chyba aż takiego farta bym nie miał. Jak już jesteśmy w tej jaskini, to możemy pobawić się z tą przestrzenią z czerwonymi tymi kryształami.
Żeby tam logicznie coś zrobić, z tego co kojarzę, to trzeba z trzeciej wyspy dostać łyżwy do kryształu.
Ja wiem, udało mi się dostać do wielu miejsc bez tego, bez kombinowania z tym. It must be another Dojo Goon. We won't go unless we have our orders for her ladyship. Za szybko kliknąłeś, nie wiedziałem, co odpowiedziałeś. What? Impossible!
Że Lady Lottie już dawno przepadła.
And how do you know her ladyship's name? Because I beat her at Windward Fort. What an outrage! I shall avenge her then. Sure you will. You little shit.
Generalnie nie ma powodu, żebyśmy szli tam na dół, wiesz?
No jak jest więcej tyłków do skopania?
No w sumie tylko chyba to.
No to jazda. Chain, chain, chain.
Uhu.
And it's all dead. To so much for revenge. Kurde, jedna tura, wszystko leży. Gratulacje, jesteś z porażką. Zounds, I have betrayed coś tam, coś tam, nie wiem.
Lady Lottie's Trust.
Okej, szybko się spierdział. Dobra, to co, mówisz, że się cofamy i idziemy najpierw w ten?
Możemy, w sumie ja tu jeszcze nie szedłem, a tu są następne Bulseto, czy jak oni tam się nazywają, granty, jak chcesz ich klepać.
Belsoto. Pewnie, no to jazda, expa nigdy za wiele. Well, keep digging. That's what you said last time when her ladyship ordered us to find that damn... I'm the one giving orders here and I say... Watch out! Here they come again! Jak to again?
No ale to są ci, co im już naklepaliśmy.
A. <laughs> A tak, to ci, co pilnowali tego śmiesznego płaszczyka.
Aha.
Wiesz co, może weźmy coś, co nie jest tak przepakowane, żeby to chociaż było zabawne, jak ich utłukujemy.
No dobra, ale to zmienimy po walce te, no bo
Zdecydowanie. No to oczywiście, że po walce, teraz nie ma sensu. Teraz będzie po prostu eksterminacja. Moja ulubiona nacja to eksterminacja. <laughs> Wow. To nic, czego nie można powiedzieć jeden Chain Lightning.
ewentualnie burza z piorunami.
Ewentualnie.
W jaskini.
Ciii. Znaczy już miałem nadzieję, że już tego Chain Lightning, żeby mnie wyleczyć, ale to też może być.
Ty możesz rzucić. I tak zatrzyma się na tobie i nie uderzy we mnie.
No tak. To jest przewaga tego Sea Serpenta. Okej, Barnshee. Dobra, i tak na razie wypadam, więc mogę się overexertnąć.
Ja nie mam energii na atak żaden.
Zastanawiam się, co by tutaj... A, ten tego Whipsa wymienię.
Też nie mam energii, więc użyję Tesla Prison i tak dostanę Overexerta, więc cokolwiek. Dead.
Tak, bo niestety mój overexert zjadłby mi pół HP.
No tak, ty nie miałeś w ogóle energii, to jest trochę inna rozmowa.
<laughs>
Znaczy nie, to się tam miałeś. A tak, to wyżera strasznie dużo. Another defeat for Clan Belsoto. To spokojnie, będzie jeszcze więcej. Shut up and run, you fool. O, z tym to się zgodzę.
Ale stroje mają fajne w sumie.
Tak, zdecydowanie podoba mi się bardziej te ich ubranka niż te
O, skrzynka.
od Team Rocket. Dobra, na razie wezmę sobie Tuwaja na pierwszą linię. Ma najniższy level.
Ład.
Czy nie, Fishtastic niech będzie. No. I dobrze jest. Dokonałeś tych zmian?
Prawie. Muszę jeszcze...
Send razy 5, okej, spoko.
Nie idź dalej, bo ja jeszcze chcę zmienić ten.
A, swoją ekipę po zrobić roszady.
Tak.
Ten tukan w ogóle ewoluuje dopiero, kiedy go weźmiesz w odpowiednie miejsce. Nie trzeba go levelować tak naprawdę, jeżeli tylko o to by ci chodziło.
Muszę zlevelować też przez ten. Przez poziomy. A to jest generalnie Eevee tego świata, więc ja nie chcę go ewoluować w ogóle na razie.
Aha. No jest to na razie tylko.
Bo nie wiadomo, jakie będzie miał zmiany jeszcze.
<clears throat> No tak.
A on ewoluuje w kryształowego.
Tak, widziałem właśnie go już.
A kryształowe są fajniejsze temtemy.
Dobra. A, tym nie mam za bardzo specjalnych ataków. Dobra, no to walę tylko na dole i tyle. Walnę Finbeatem w tego na dole i go wykończę szybko. Fish Slap. Ciekawe, że walczące tutaj są dobre na ziemne i na bodajże kryształowe.
Kryształowe.
Dobra, Water Cannon? Nie, przeciąża się. Sharp Rain przeciąża się. Fin Beat, mówi się trudno. Kolejny Fish Slap. Ogólnie ten, na 30 poziomie nauczył się mój ten, ta ośmiornica, Kalazu się nauczył Humiliating Slap.
Kalazu.
W sumie to czekaj, wezmę sobie go wstawię na pierwsze miejsce i go mu equipnę Coward's Look już komuś innemu, bo teraz już mogę już może walczyć sensownie w miarę jak ma Humiliating Slap.
Coward's Cloak, okej. Gotowe. Możemy lecieć dalej. Ty chcesz walczyć? Nie chcesz ze mną walczyć? Czemu nie chcesz ze mną walczyć? Shh, come here, be quiet.
Bo ona nie chce walczyć, rozmawiam z nią właśnie.
Why? Baddies ahead, right around this bend. Why you don't want to meet them. They have Temtem and they are vicious. We think they are part of the team that caused the landslide a few days ago. I already dealt with them. Really? Yep. Really? I fought them at Windward Port. Wait. So it must be Microzet. Sofia told me about you. In that case, I suppose I have no advice to give you. You know how to take care of yourself. No fucking duh. O, Scale.
Scale.
W sumie to czekaj, ten ma 30 poziom, to... Dobra, nieważne. Zmienię go za chwilę. Ima give you a slap.
<sighs> Uderzaj macuszkami.
Chrcz. <laughs> Wygląda bardziej jak power slap.
Ja robię jeszcze, wiesz, ja robię death down, więc...
Aha. I ten Humiliating Slap też robi death down w ogóle, nie?
Aha. No tak, no to... Biedny Scale.
Yep.
Już teraz jesteśmy, generalnie w tej chwili mamy temtemy mocno poziomami ponad całą pierwszą wyspę, wiesz?
No, wezmę, zmienię tego na Tuwaja, bo mam 25 na nim, będzie sensowniej.